Hejka, to jest ogólnie filmik Q&A, więc ogólnie tak, bo nagrałam w sumie 3 filmiki Q&A, ale zrozumiałam, że jednak zrobimy to w jednym filmiku, jak się uda. Więc zrobimy zamiast 3 Q&A, zrobimy po prostu jeden Q&A w całym filmiku. Chciałabym Was przeprosić za moje włosy, ale jakby dzisiaj je myję, albo jutro rano, albo jutro wieczorem, bo jakby jest godzina 23, nie wiem, czy myję dzisiaj. Po prostu no, słabo się czuję i nie mam siły na razie, więc tak. Ale filmik trzeba nagrać, więc tak. Zanim będzie ich jakby więcej, bo później się nie wyrobię. Dobra, włączę sobie pytanka i zaczynamy, bo trochę tych pytań jest. Chciałabym jeszcze podziękować za tyle subów. Wczoraj było 70, 170, a dzisiaj mamy 182. Mega się cieszę, dziękuję. Widzicie, płakałam się aż, więc mega dziękuję. Mega dziękuję, po prostu pomagacie mi i mega dziękuję. Dobra, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na dole, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnego filmiku. Więc ja włączam pytanka i się widzimy. Dobra, pod tym shortsem są pytanka 2. Czy lubisz na sygnale? Szczerze, lubię. Nie oglądałam wszystkich odcinków, ale lubię. Jaka jest twoja najgorsza ocena? Jedynka. <laughs> Dobra, włączam kolejny. Dobra, tutaj mam pytanka. Od jednej osoby mam aż 10, więc to zostawimy za chwilę. Czy masz kogoś, a jak nie, to kto jest twoim crushem? Tak, mam chłopaka od 7 miesięcy. Dobra, czy lubisz matmę? Sorki to koty i sorki za dźwięki w tle, ale jest debata. Coś takiego, po prostu, no, w telewizji, na żywo. Czy lubisz matmę? Nie, nie lubię. Podziwiam osoby, które lubią, więc no. Od razu mówię, że będą się pytanka powtarzać, bo chciałabym, żeby każdy miał szansę pokazać się, bo będą tu się wyświetlać. Więc mam po prostu, będą pytanka powtarzające się, bo chcę, żeby każdy miał taką szansę. Więc tak, ile mam lat? 14. Wiem, wyglądam na mniej. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to jest w sumie wszystkie kolory, lubię, mega. Zwierzę, jakie jest moje ulubione? Wszystkie. Jakie jest twoje hobby? Szczerze, z tym jest problem, bo ja lubię wszystko robić, więc jakby nie mam takiego wyznaczonego. Dobra. Jak się nazywasz, Julka? Ile masz lat w realu? 14. Więc włączamy dalej. Jakie jest twoje hobby? Mówiłam, nie mam po prostu, no po prostu chyba raczej nie mam, ale lubię robić wszystko. Malować, robić bransoletki itp. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Sushi. Tylko sushi. Ile masz lat? 14. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój fioletowy. Super, że twój fioletowy, też lubię fioletowy i lubię wszystkie kolory. Czy lubisz psy? Tak, lubię psy. Mam 6 psów i 6, nie, 3 psy i 6 kotów, <laughs> chyba się pomyliłam. Dobra, jak masz na imię? Julka? No, więc tak, lubię psy i lubię koty.
I dalej. Dobra, teraz to dłuższe. Kim jestem? Człowiekiem. <laughs> Człowiekiem jestem. Dlaczego nagrywasz? Bo spełniam marzenia. Dlatego nagrywam. Po prostu spełniam marzenia małej mnie, więc... Jak masz na imię Julka? Czy myślisz, że będziesz długi czas nagrywać? Szczerze, wydaje mi się, że tak, ale po prostu wypowiem się na innym filmiku o tym. Po prostu o całej historii, dlaczego zaczęłam nagrywać itp. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam 3 braci. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to jest wszystkie kolory. Ile masz lat? 14. Wolisz zimę czy lato? W sumie to jest zmienne. <laughs> Lubię lato za to, że jest ciepło i po prostu, ale nie lubię, jak jest za ciepło. I mogę pływać w basenie, a wolę zimę dlatego, że jest zima. <laughs> Dlatego, że po prostu jest śnieg. Dlatego. No i Lusia lubi zimę. <laughs> Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? O tu. No i Lusia lubi zimę. Nie wiem, co w nią wstąpiło, ale okej. Nie wiem, co ona widzi. Ja nic nie widzę. <laughs> Dobra. Lubisz zwierzęta? Tak, kocham. Wolisz psy czy koty? To i to. Jak mówiłam, mam 3 psy i 6 kotów. Dobra. Masz zwierzę? Tak, mówiłam już przed chwilą. Jak się nazywasz? Nazywa zwierzę? To za chwilę powiem. Jak masz na imię? Na końcu powiem to. Ile masz lat? 14. Sorki. Czekajcie chwilę. Sorki, ale chyba mojego psa opętało. <laughs> Więc mam 14 lat, nazywam się Julka, dobra. Ile masz lat? 14. Czy masz zwierzę? Tak, mam. Jak masz na imię? Julka. Ile mam lat? 14, dobra, to mówiłam. Twój ulubiony owoc i warzywo. Moje ulubione warzywo i owoc? W sumie marchewka, a owoc? Wszystkie. <laughs> Chodzisz do klasy A, B czy C? Nie chodzę do szkoły normalnej, stacjonarnej. Chodzę do szkoły w chmurze, mam nauczanie domowe. To jest taka szkoła w Warszawie. Więc tak, ostatnie pytanie to było, jak się nazywają moje zwierzęta? Więc tak, mam tu się wyświetlą wszystkie zwierzęta, bo zrobiłam kolaż, tak to się chyba mówi. Kolaż moich zwierząt, więc tak. Gucia, Filip, Foxy, Ta Miśka, Panda, Rysia. To są koty. Teraz psy. Fado, Funia i Lusia. Więc tak. Więc mogłam się trochę pogubić, ale dobra, to są wszystkie. Już idę. Więc to koniec. Tyle pytań było, ale możecie dalej zadawać pytanka. Chętnie na nie odpowiem, więc oczekujcie na filmik, gdzie wam powiem wszystko o mojej historii, dlaczego zaczęłam nagrywać. Więc tyle, bajo! I ogólnie przypomniałam sobie, że nie powiedziałam, jak moje zwierzęta mają na imię. Więc Fado, Funia, Lusia. Jak coś, to po prostu wstawię tutaj nazwy, imiona. To były psy. Gucia, Misia, Filip, Foxy, Rysia, Panda. Więc to tyle. Naprawdę teraz papa.